Dzień dobry, tak jak obiecałem, dzisiaj na pierwszy ogień idzie alwa. Tak u mnie wygląda alwa. Dla mnie jest to odmiana bardzo fajna, bardzo fajnie owocuje. Niesamowity smak ma, słodko-kwaśny, ja to uwielbiam takie jabłuszka. Tylko nie ma na nią zbytu. No i tu jest problem. W przyszłym tygodniu by trzeba było ją zdjąć już. Jeszcze tydzień niech ona powisi i będzie ją trzeba zdjąć po Rubinstarze. Tu mamy Crimson Crips, jedno jabłuszko. Co to za jabłko jest? To jest petarda. Już by trzeba było go też zdjąć. Dostałem jedno, jedno drzewko od kolegi i wsadziłem. Wyobraźcie sobie, że to jabłko bez chłodni potrafi do marca leżeć. Bez niczego. Nie wiem, z czym to jest zmutowane, ale to jest jabłko pancerne. Dobra, wracamy do alwy. Tak wygląda alwa. Za tydzień będzie prawdopodobnie zdjęta i chętnie bym się jej pozbył. No, w skrzyni kupującego. Także jak ktoś ma jakiś pomysł na to jabłko, no to zapraszam do obejrzenia w sadzie, jak to wygląda. Sobie zobaczy, że tu nie ma żadnego, żadnego chłamu. To jest po prostu towar doprowadzony do, do perfekcji. Ilość jaka tu będzie? Około ośmiu ton. Co do ceny będziemy rozmawiać przy, przy towarze. Niech klient zobaczy towar, co, co kupuje, nie kota w worku, i będziemy się targować. Ale towar dla mnie jest bardzo ładny, no tylko on jest trudny w przechowywaniu ze względu na otwarte tutaj komory nasienne i on jest podatny na te choroby przechowalnicze. Także widzicie, czerwono się robi. No i dobrze, dla mnie jabłko jest bardzo fajne, tylko nie wiem, dlaczego konsumenci go nie chcą. Bardzo dobre jabłko na szarlotki, na soki, no ale że się nazywa alwa, no to niektórzy już go odrzucają. Także to jest dużo lepsze jabłko od, od gali. Niech, niech się, gala niech się schowa pod względem smakowym. Gala dobra z drzewa, potem jak poleży, kaszowata się robi. Dobrze, przejdźmy jeszcze do Rubinstara. Już nie będę szedł tam daleko. I tu mam u żony Rubinstara na dwudziestce szóstce. Towar się wykolorował bardzo ładnie.
Tylko, bo tam mówicie, po co pan ten haską stosuje? To nic nie daje. To wyrzucone pieniądze są. Mówi ten, tak, kto się nie zna. Kto się nie zna i głupoty wygaduje. Haską, po pierwsze, moi drodzy, powoduje, że to jabłko ma bardzo dużą zawartość cukru. To jabłko smakuje jak jabłko, a nie jak skóra z wodą i, i nie wiadomo co tam jeszcze. Jest duża zawartość cukru. U mnie dziewczyny średnio dziennie zjadają dziesięć jabłek. Mówią, że tak pysznego jabłka nie jadły już. Kierowca przyjeżdża, pakują to w torby, wywozi kierowca do rodziny. Ja mówię, bierzcie ile chcecie. Mogą całe skrzyniopalety do tego busa zapakować. Tak wygląda towar na dwudzieste szóste. Zobaczcie, on jest dziewięćdziesiąt procent wykolorowany. Także tak, tak to wszystko działa. To rozwiązania włoskie. Tu nie chodzi tylko mi o kolor, tylko żeby klient przyszedł, zakupił to jabłko i on się delektował smakiem, że to jest nasycone cukrem, to są całe, całe grona, wszystko jest równiutko wykolorowane i to stare drzewa są. A jak wam pokażę tam na dziewiątce u mnie, no to jest towar sztos. Dlatego trzeba go schować i naprawdę taki towar powinien być podawany do marketów i wtedy by była, by było inne spożycie, a nie, jak ja to mówię, jabłko z podłogi, tak zwane w skrzyniopaletach. To jest jakiś przemysł, odsort i tak, tak przedstawiani jesteśmy. No tak nas odbierają odbiorcy, konsumenci, że my nie umiemy dobrego towaru produkować. Ten towar jest niesmaczny. Ja specjalnie kupiłem kiedyś kilo tego jabłka i to jest odrzut. To jest niewykolorowane, tam nie ma cukru, nie ma smaku. Po pierwsze, klient, kupując takie jabłko, go przetrzemy, <clears throat> oczekuje od tego towaru wygląd. No, odbija trochę słońca, tak trochę oszukuje. Klient kupuje oczami. Biorąc takie jabłko, oczekuje, że to będzie dobre, będzie miało dużo cukru. Rewelacja. Jabłko ma być twarde, chrupkie, które się nie rozpada w ustach, tylko żeby sobie pochrupać. No i dlatego te wszystkie rozwiązania powodują, że to jabłko nabiera cukru, jest twarde, jędrne, długo poleży w domu. No, Także tutaj myślę, że mówcie sobie co chcecie, ale, ale ten towar ma wygląd, ma smak i to na tym polega. No nie wszystkie drzewa są tak wykolorowane, ale to się zwali na ziemię. Ale zazwyczaj to jest, tak to wygląda. No dobra, dzisiaj niedziela, także nabieramy sił na jutro. Bierzemy się jutro za Rubin Stara, tego co tu widzimy. Pozdrawiam i życzę owocnych zbiorów. No i oby, obyśmy dobre pieniążki wzięli za ten towar w tym roku. Tego wszystkim życzę.